Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie piąte. Czy iloczyn dowolnych pięciu kolejnych liczb całkowitych jest podzielny przez dziesięć? Wybierz odpowiedź A albo B i jej uzasadnienie spośród opcji jeden, dwa albo trzy. No dobrze, mamy iloczyn dowolnych pięciu kolejnych liczb całkowitych. No to weźmy sobie na przykład trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Mamy iloczyn, czyli zapisuję te liczby, yy, mnożąc je. No i teraz popatrzmy, co my tutaj możemy zrobić. Możemy zauważyć, że cztery razy pięć to inaczej dwadzieścia. I resztę przepiszemy, czyli trzy razy dwadzieścia razy sześć razy siedem. Teraz mogę zauważyć, że dwadzieścia to inaczej dwa razy dziesięć. Czyli zapiszę ten iloczyn jako trzy razy dwa razy dziesięć razy sześć i razy siedem. No i teraz popatrzmy, jeżeli w iloczynie jeden z czynników to dziesiątka, to na pewno wynik takiego mnożenia będzie liczbą podzielną przez dziesięć. Zatem tak, ponieważ wśród dowolnych pięciu kolejnych liczb całkowitych jest co najmniej jedna liczba podzielna przez pięć, w tym przypadku jest to piątka, i co najmniej jedna liczba parzysta. Mogę wziąć z tego zestawu czwórkę bądź szóstkę. Równie dobrze ten sam przykład mógłbym rozwiązać, mnożąc piątkę z szóstką. I to będzie reguła obowiązująca dla wszystkich dowolnych pięciu liczb całkowitych. I tutaj mała uwaga. W tym zadaniu jedną z liczb całkowitych może być zero. Jeżeli będziemy mieli w zestawie zero i na przykład jeden, dwa, trzy i cztery, wówczas liczbą podzielną przez pięć w tym zestawie będzie zero. Ponieważ zero podzielić na pięć to zero. Pamiętamy o tym, że jeżeli jeden z czynników jest równy zero, to wówczas taki iloczyn, bez względu na to, ile liczb mnożymy, będzie równy zero. Wówczas zero podzielić na dziesięć to zero. Zatem ten przypadek również jest spełniony. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.